Witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Tomasz Zajac, a to jest kanał Ryżem po oczach. Po dosyć długiej nieobecności postanowiłem kontynuować prowadzenie swojego kanału i nagrywać filmy dotyczące życia w Azji, a konkretniej rzecz ujmując w Tajlandii. W Tajlandii, w której mieszkam już piąty rok bez przerwy, czyli w tym czasie w ogóle nie opuszczałem tego kraju. Obecnie znajdujemy się na północnych rubieżach Tajlandii, konkretnie prowincja Phayao. Widać za moimi plecami piękne pola ryżowe, rozciągające się góry, wokół których również możemy znaleźć bardzo dużo świątyń buddyjskich i domów drewnianych w tradycyjnym tajskim stylu północnym. Słuchajcie, kontynuujemy nagrywanie filmów dotyczących życia właśnie w Tajlandii. W Tajlandii, w której bardzo długo już mieszkam. Myślę, że 5 lat jest to okres w miarę wystarczający, ażeby mieć jakiekolwiek opinie, czy nawet obiektywne zdanie na temat tego kraju, kultury, ludzi, różnego rodzaju problemów i odpowiadać na pytania widzów, które w międzyczasie również otrzymywałem w wiadomościach prywatnych. No, Tajlandię znam z perspektywy osobistej, dlatego że mam tutaj żonę oraz rodzinę. Znam Tajlandię z perspektywy zawodowej, ponieważ wcześniej pracowałem w różnego rodzaju centrach edukacyjnych, przedszkolach, szkołach publicznych, a obecnie pracuję na jednym z tajskich uniwersytetów. No i Tajlandię również znam z perspektywy podróżniczej, ponieważ dosyć sporo podróżuję po tym kraju. Przejechałem właściwie całą Tajlandię zarówno samochodami oraz motocyklami, włącznie z tygodniową wyprawą po północnej Tajlandii, gdzie motocyklem pokonałem ponad 3000 kilometrów. Wiele doświadczeń, wiele osób napotkanych na mojej drodze, różnego rodzaju wiedza, różnego rodzaju umiejętności, które nabyłem w międzyczasie, również właśnie relacje rodzinne, przyjacielskie, zawodowe. To wszystko sprawia, że z perspektywy czasu, doświadczenia, bycia w tym kraju mogę kontynuować prowadzenie mojego kanału Ryżem po oczach. W następnych dniach i przez kolejne tygodnie będę starał się nagrywać na temat ciekawych miejsc, opowiadał na temat różnych historii. A w dzisiejszym odcinku, jako prezent, jako rozpoczęcie, a zarazem kontynuacja prowadzenia mojego kanału, porozmawiamy o kwestiach bezpieczeństwa. Porozmawiamy o kwestiach bezpieczeństwa, dlatego że wiele osób zadawało mi to samo pytanie. Mianowicie, czy Tajlandia jest bezpiecznym krajem? Czy w Tajlandii można bezpiecznie żyć? Jest to, słuchajcie, dosyć ciekawe pytanie, dlatego że po pierwsze, zanim na nie odpowiemy, no to powinniśmy zdefiniować samą kwestię bezpieczeństwa. Czym jest bezpieczeństwo, jak je rozumieć, jak je interpretować?
No dla wielu osób bezpieczeństwo jest czymś, co kojarzy się ewidentnie z życiem w danym miejscu, w kraju, który jest spokojny od wojen, nie najeżdżają go obce wojska, nie trzeba się martwić o to, że ktoś cię napadnie, okradnie, pobije, że będziemy mieli jakieś właśnie zagrożenia związane z konfliktem zbrojnym i tak dalej. No dla innych osób bezpieczeństwo może oznaczać na przykład dobre relacje z sąsiadami, stabilną pracę, w miarę dobry dochód, czy to regularny związany z pracą etatową, czy również biznesem, albo dochód pasywny. Natomiast oczywiście w tym pytaniu tkwią szczegółowe dane. W tym pytaniu są szczegóły, które dotyczą konkretnie tego, czy w Tajlandii po prostu jest bezpiecznie pod względem tego, czy ktoś mnie napada, czy mogę tutaj spokojnie spacerować po ulicach, czy zdarzają się jakieś chociażby kradzieże, czy jakieś groźne sytuacje, z którymi miałem do czynienia i tak dalej. Ogólnie rzecz ujmując, słuchajcie, sama Tajlandia i życie w Tajlandii, jak również obcowanie z Tajami, z ich kulturą, z obyczajami, z życiem codziennym, no zdecydowanie można powiedzieć, że jest bezpieczne. Znaczy ogólnie w Tajlandii ludzie są spokojni, uśmiechnięci, zdarzają się różnego rodzaju agresywne sytuacje, ale naprawdę można to policzyć na palcach jednej ręki. Jeżeli spokojnie żyjemy, pracujemy, nie wdajemy się w niepotrzebne sprzeczki, jesteśmy w miarę uprzejmi, cierpliwi, to właściwie w tym kraju można naprawdę bezpiecznie żyć. O godzinach wieczornych albo wczesnoporannych możemy spokojnie spacerować. Może być to Bangkok, może być to Chiang Mai, mogą być to tereny wiejskie i właściwie nie musimy się obawiać, że ktoś nas będzie chciał okraść, napaść, zabrać nam nasze pieniądze, pozbawić nas naszego zdrowia, życia czy jakichś dóbr materialnych, włącznie ze smartfonem, komputerem czy naszym motocyklem. Pod tym względem naprawdę jest bezpiecznie, jest spokojnie, nie ma jakichkolwiek problemów. Natomiast słuchajcie, jest jedna kwestia, jest jedna sprawa, która rzeczywiście nie jest bezpieczna. Mianowicie największym zagrożeniem w Tajlandii, przynajmniej z mojej osobistej perspektywy i z własnych doświadczeń, jest po prostu przemieszczanie się samochodem i motocyklem. Nie dlatego, że ktoś będzie próbował nas uderzyć, albo że ktoś będzie chciał nam ukraść właśnie samochód czy motocykl, albo celowo spowodować wypadek. Natomiast większość Tajów w zasadzie poruszając się samochodem czy motocyklem albo w ogóle nie zna zasad ruchu drogowego, A jeżeli je zna, to praktycznie w ogóle ich nie przestrzega. Dlatego jazda motocyklem i samochodem po tym kraju rzeczywiście jest obarczona sporym ryzykiem. Jest to właściwie balansowanie pomiędzy życiem i śmiercią. Ja osobiście bardzo lubię podróżować po Tajlandii, bardzo lubię jeździć motocyklem, bardzo lubię jeździć samochodem i nawet bardzo podoba mi się z perspektywy Europejczyka i Polaka, że prawo jest tutaj mniej surowe, nie ma punktów karnych, właściwie jest większa elastyczność. Również egzaminy i uzyskanie prawa jazdy jest o wiele łatwiejsze niż ma to miejsce w Polsce i w Europie. No i oczywiście negatywne skutki są takie, że jesteśmy potencjalnie narażeni na większą ilość wypadków, niebezpieczeństw, osób, które nie potrafią prowadzić pojazdów, które nie znają zasad ruchu drogowego, albo stosują, można powiedzieć, pewnego rodzaju zasady niepisane. Czyli jest kodeks, jest określone prawo, są określone zasady, ale w praktyce na co dzień ludzie po prostu jeżdżą, można powiedzieć, na czuja. Ja do tego już się dostosowałem, ja to już, można powiedzieć, w pewien sposób polubiłem i naprawdę nie sprawia mi to jakichkolwiek problemów. Natomiast obiektywnie rzecz ujmując, rzeczywiście jazda po Tajlandii, przemieszczanie się tutaj samochodem czy motocyklem może stanowić rzeczywiste niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo dla naszego zdrowia i życia. Jest bardzo dużo wypadków, chociaż na co dzień praktycznie ich nie widuję, ale statystyki włącznie ze świętami takimi jak Songkran czy Loi Krathong, albo chociażby Boże Narodzenie, które my obchodzimy, no są to okresy, w których ilość wypadków rzeczywiście wzrasta. No statystycznie najwięcej ludzi ginie tutaj rzeczywiście jeżdżąc skuterami czy motocyklami, ale wypadki samochodowe również się zdarzają. Poza tym mamy tutaj różnego rodzaju osoby, które stosują brawurę. Z polskiego gruntu powiedzielibyśmy, że mają ułańską fantazję, czyli jazda pod prąd, wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, na wzniesieniu, na zakręcie. No można wymieniać bardzo dużo różnych kwestii. Więc jeżeli miałbym powiedzieć cokolwiek na temat bezpieczeństwa i życia w Tajlandii, to właściwie jeżeli chodzi o takie codzienne egzystowanie, pracę, różnego rodzaju relacje z ludźmi, spacerowanie po mieście, posiadanie jakiejś większej gotówki przy sobie, telefonu, drogocennej rzeczy, to tutaj nie ma jakiegokolwiek problemu. Natomiast rzeczywiście niebezpieczeństwo może stanowić używanie motocykla czy samochodu i jazda codzienna. Inaczej będzie oczywiście w Bangkoku, który jest wielomilionową aglomeracją, gdzie mamy bardzo dużo motorów, bardzo dużo skuterów, bardzo dużo samochodów. Ludzie jeżdżą dosyć szybko, agresywnie, mają swój dostosowany styl jazdy. A jeszcze inaczej będzie na terenach wiejskich, po których ja teraz spaceruję, chociażby dlatego, że mamy tutaj szosy, które prowadzą chociażby do granicy z Laosem I przejeżdża tędy bardzo dużo tirów i ciężarówek po prostu z transportem. Mają tutaj dostawy z Chin, mają tutaj dostawy z innych krajów. No i można powiedzieć, że ci kierowcy, którzy jeżdżą ciężarówkami, mogą również stanowić potencjalne dla Was niebezpieczeństwo. Ja osobiście posiadam tajskie prawo jazdy zarówno na samochód i na motocykl. Mieszkam w tym kraju już piąty rok bez jego opuszczania. Przejechałem w zasadzie całą Tajlandię od południa aż po północ, włącznie już ze wspomnianą podróżą po północnej Tajlandii, gdzie w ciągu tygodnia przejechałem ponad 3000 km moim motocyklem. Mam doświadczenie, jeżdżę w zasadzie każdego dnia około 120 km. No i już przyzwyczaiłem się do tajskiego stylu, ale muszę przyznać, że rzeczywiście to jest jedna z niewielu rzeczy w Tajlandii, która może stanowić dla Was potencjalne niebezpieczeństwo. Dlatego jeżeli przyjeżdżacie tutaj, czy to na wakacje, czy na urlop, raczej nie polecam, ażeby na własną rękę jeździć tutaj motocyklem albo samochodem, wypożyczać skuter na krótki termin, dlatego że o ile możecie mieć techniczne umiejętności związane z prowadzeniem motocyklu czy samochodu, no to styl jazdy Tajów, ich kultura, ich zasady niepisane, które stosują, no mogą spowodować, że po prostu będziecie mieli wypadek i może być to groźne dla waszego życia oraz zdrowia. Oczywiście, tyle ile osób, tyle opinii. Dla każdego, kto żyje w tym kraju, Tajlandia może wyglądać zupełnie inaczej. Nawet ktoś kiedyś powiedział, że każdy ma swoją Tajlandię. Ja opowiadam z osobistego doświadczenia, na podstawie swojej wiedzy, na podstawie swojej praktyki życiowej. No i jako osoba, która ma tutaj żonę, rodzinę, tajskich przyjaciół i znajomych, tajskich współpracowników, no i również od czasu do czasu dosyć sporo podróżuję po tym kraju, korzystając z samochodu, motocykla, korzystając z autobusów dalekobieżnych, czy również chociażby z komunikacji miejskiej. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące Tajlandii, chcielibyście się dowiedzieć jeszcze więcej na jej temat, zostawiajcie komentarze, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i będę kontynuował nagrywanie ciekawych filmów. Mam nadzieję, że ta dosyć spora przerwa wpłynie w pozytywny sposób na rozwój tego kanału i również będę mógł się dzielić z wami o wiele bardziej wartościowymi i ciekawymi treściami. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.